Cześć wszystkim już w drugim vlogu, filmiku, w którym pokażę Wam moją kolekcję misiów, która właśnie leży tu na podłodze i zaraz Wam ją pokażę. Więc zapraszam Was do oglądania tego filmiku i zaczynajmy. Więc tak, pierwszy miś. To jest miś Puchatek. To nie jest akurat mój, to jest mojego brata Antosia. I tak, no po prostu nie bawię się nim, to dałam go do kolekcji. Mam do kolekcji. Kubuś Puchatek nawet jest tak samo ubrany jak w serialu, filmu i ma napisane Kubuś Puchatek po angielsku Winnie the Pooh. No i on ma taką tu mięciutkie, a tutaj już trochę twarda głowa, później ma takie mięciutkie. Brzuszek też trochę i takie ma fajne uszka. O. No i mniej więcej tak się prezentuje ten miś. Kolejny miś, który dostałam wtedy tak samo od cioci jak Antoś, to jest taki miś lew. Tutaj ma taki fajny ogonek, taki fajny, on jest taki tutaj miluśki, a tak w ogóle to jest taki twardy w środku, jakby to powiedzieć. Główkę, tam ma takie oczka, tak, takie oczka, które mu to zasłaniają. Taką ma grzywę, mogę mu zrobić, mogę mu tak zrobić, bo może się różnie prezentować. Tutaj ma takie fajne uszka, jeśli ktoś widzi, takie fajne uszka. Tu ma taką, jakby powiedzieć, muszkę, która jest tak związana właśnie jak kokardkę i ona jest taka fajnego materiału. I w ogóle tutaj takie ma białe z dwóch stron i tak on się prezentuje, tu ma takie miluśkie i tak to wygląda, to jest właśnie taki mój misiek. Kolejnym misiem jest taka małpka, która ma takie zwisające ręce i nogi. Ma takie fajne uszka. O, tak, takie ma uszka. Ten akurat nie miałam go z domu, ponieważ ja się przeprowadziłam do bloku i tutaj go znalazłam. Taki ma fajny nosek i tu ma takie oczka, tak. I tu taki uśmieszek, tu ma takie wielkie, taki też ma zwisający ogonek i tak mniej więcej się prezentuje ten miś. Kolejnym misiem to jest jeż, który jest właśnie z tamtego domu. Tutaj ma taki, już jest troszkę stary, tu ma takie szorstkie włosy. Tutaj ma takie miał, o, takie, wiecie, kalesony, ale jemu się tu popsuło, tu była jeszcze jedno, więc tak. Tu ma troszkę już brudne, ale ma taki fajny materiał, tutaj takie fajne ubranko. Tu ma też taką łóżkę, ten i później takie bardziej twarde już, bo już to jest stary taki misiek, ale i tak go mam i tak się on prezentuje. Tak, to jest taki on. Kolejnym misiem to jest taki miś, który dostałam, jak wróciłam z wakacji od mojej cioci. To taki miś, cały czerwony, gdzie ma tutaj przyczepione takie serduszko. I na tym serduszku pisze I love you. Ja dostałam go na walentynki wczoraj, a nie dzisiaj, tylko ja już go miałam. I to można tak sobie włożyć rękę i ten jest taki czerwony i taki fajny, taką ma fajny, taki mięciutki bardzo. I on tutaj trochę już mu się, jak go dostałam, to trochę już się psuł, ponieważ oczko mu wypadło, ale aha, no to to, ale przykleiłam i jeszcze parę miesięcy minęło i już jest wszystko okej z nim. Takie ma uszy, o, z przodu ma takie fajne, tak. Tak się prezentuje akurat ten miś. Kolejny miś to jest taki renifer, który też jest stary z tamtego domu. Teraz jeszcze wam pokażę ostatni, też z tamtego domu. Tutaj ma taką zawieszkę. Tu ma takie, jakby powiedzieć, ząbki. Tu ma już trochę tak, tu ma taką metkę. I potem, oj, i potem już ma trochę twarde, bo już to jest stary misiek. Tutaj ma takie żółte bardziej, czy bardziej takie, wiecie, takie reniferkowe, ale bardziej jaśniejsze. Kolejny to jest takie właśnie, znaczy to są takie oczy fajne, takie fajne. Tak się prezentuje ten misiek. I ostatni misiek to jest taki kotek, który ma taki fajny ogonek, który tutaj nic nie ma. Tu ma już troszkę takie twarde. Na jego brzuszku pisze napis baby. I tutaj łapka kotka. Z tej strony, tak. Tu ma takie włosiki, uśmiech, nosek i oczka i brwi. I takie ma fajne właśnie jak ogonek uszka. I bo tutaj ma takie bardziej jaśniejsze, takie bielsze, tak samo jak na rączkach. I także ma tu taką metkę, ale ja się tym nie przejmuję i on się prezentuje tak. Tak wygląda. O.
No i to są te wszystkie misie, które mam. Mogę Wam jeszcze raz je pokazać. Proszę, kotek, misiek, jeż, reniferek, puchatek, lew, o Jezus, małpka i tego, którego Wam nie pokazałam, bo jestem głupia. Tak. I taki misiek, który jest mojego brata, też dostał już jak wrócił, znaczy on nie był po wakacjach, tylko jak ja wróciłam, też go dostała, tylko tutaj muszkę, która jest odwrotnie, jest cały zielony i taki zwisający. No. I tak to wygląda, takie całe moje miski, które właśnie są na parapecie, na oknie. Już wam pokazuję. Tam na parapecie są i tam właśnie one sobie siedzą, te miśki, i tam po nie poszłam. No i te miśki zaraz tam odłożę. Tak, dzięki za oglądanie tego filmiku. Myślę, że się spodobał moje miśki, że się spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie i tak w ogóle to dzięki za oglądanie i pa pa!